Jest awantura pomiędzy, powiedzmy, dwoma ministrami z dwóch różnych frakcji, yy, odpowiedź Franco jest zawsze taka sama. Mianowicie obaj tracą stołki. Nieważne, kto zaczął, kto wina, obaj tracą stołki. I to był sposób, który można powiedzieć bardzo skuteczny na to, aby konflikty nie miały charakteru, bym powiedział, czytelnego dla opinii publicznej. W związku z czym można było w gazetach krytykować przeciwną stronę, ale jeżeli się angażowali już to w polityce z pierwszej linii, to wtedy dla nich, dla obydwu oznaczało to koniec kariery politycznej, to powodowało, że, te, że tych konfliktów nie było. Ale konflikty było wszystko. Od miejsca Kościoła w edukacji, politykę zagraniczną. Falangiści chcieli cały czas popierać Trzecią Rzeszę do samego końca. Z kolei inne grupy chciały polityki głównie proamerykańskiej. Mamy konflikty dotyczące tej ekonomii. Ja się tutaj nie zgodzę z panem doktorem Urbankiem, że ekonomia frankistowska, ta etatystyczna, wynikała tylko i wyłącznie z sytuacji międzynarodowej. Ona tak mogła wynikać, powiedzmy, do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, kiedy Hiszpania rzeczywiście jest gdzieś tam traktowana jako um, spuścizna po faszyzmie niedobita, którą trzeba dobić, prawda? Ale już całe potem lata pięćdziesiąte Hiszpania zaczyna być traktowana po czterdziestym siódmym roku, czyli po nawiązaniu sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, jako normalne państwo, które co więcej z roku na rok jego pozycja międzynarodowa rośnie, dlatego że jest to najtwardszy antykomunistyczny element na mapie politycznej zachodniej Europy, dlatego staje się jednym z głównych partnerów amerykańskich. I ponieważ przez całe lata pięćdziesiąte potem jest realizowana ta linia ekonomiczna, to ona jednak wynika z, że tak powiem, z opinii Franco, a nie z już sytuacji geopolitycznej i bojkotu międzynarodowego. Także, także, ale to jest jeden z, jedna, jeden z głównych pól konfliktu. Na przykład falangiści, ci ortodoksyjni, do samego końca frankizmu nie zaakceptowali wolnej przedsiębiorczości. I byli przeciwnikami tego modelu z bardzo prostego powodu, mianowicie falangiści, to wynika z przyczyn doktrynalnych. Falangiści byli jakby doktrynalnie przeciwnikami wolnego rynku. Po drugie, oficjalna propaganda falangistowska, jakby idea falangistowska zawsze była taka, że falangizm skierowany jest do proletariatu, który chce być narodowy i odrzuca komunizm jako ideę internacjonalistyczną. I skutkiem tego było, jakby jednym ze skutków tego było to, że w upaństwowionym ruchu związkowym w okresie falangistowskim, kiedy to związki zawodowe znajdują się pod kontrolą państwa, to falangistom jakby przydzielono kierowanie tymi związkami zawodowymi, do samego końca systemu zresztą, dokąd istniały takie upaństwowione związki zawodowe. I do całego końca tego systemu falangizm w związku z czym starał się reprezentować interesy robotników. No jak wiemy, większość robotników to tak wcale wolnego rynku nie chce, tylko by chciała utrzymania miejsc pracy, podwyżek, prawda, i tak dalej. W związku z czym falangiści na przykład nigdy do samego końca nie zaakceptowali tych rządów ekonomistów z Opus Dei.
Także można powiedzieć, że takie konflikty są i gdyby nie metoda franko-pacyfikowania ich w postaci niedochodzenia, kto jest winny, tylko dymisjonowania obydwu stron, to prawdopodobnie byłyby to konflikty, które byłyby znacznie głośniejsze, prawda, i prowadziłyby no, to taki, nazwijmy to, syndrom A W S-u, to znaczy publicznego rozważania, kto z kim się nie zgadza i dlaczego. Ale to właśnie mówię, zasada kaudilizmu, o czym mówiłem w tym swoim wykładzie, polegała właśnie na tym, że Franco bardzo starannie dba o to, aby te konflikty nie prowadziły do wypychania z obozu rządzącego poszczególnych rodzin politycznych i osłabiania tego obozu.
Coś do mnie.
Pytania z wojskowości to u ciebie.
Nie, daj spokój.
Czy ja jeszcze pytanie odnośnie tej afery o Błękitną Dywizję, bo ja zrozumiałem, że pan jakby powiedział, że ona powstała z inicjatywy falangistów. Znaczy ja bym się z tym nie zgodził, bo o ile mi wiadomo, to ta dywizja powstała z inicjatywy Franco właśnie po to, żeby, no mówiąc kolokwialnie, Hitler się od niego odczepił i nie, nie wymagał więcej, nie, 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 nie wymuszał więcej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, faktycznie, to w większości falangiści zasilili szeregi tej dywizji, ale pan to przedstawił w takim świetle, że oni zasilili te szeregi tej dywizji nie dlatego, że powiedzmy mieli jakieś tam porachunki z komunistami i tak dalej, i tak dalej, tylko dlatego, że obawiali się katolickiej Hiszpanii, stwierdzili, że razem z nazistami trzeba ją zniszczyć i dlatego jest potrzebne zwycięstwo nazizmu. Znaczy, ja tak czytałem właśnie historię z frontu, powiedzmy, pisane przez falangistów, śledziłem depesze pisane pomiędzy dowódcami falangistów, którzy właśnie walczyli w tej Błękitnej Dywizji, a poszczególnymi żołnierzami, oddziałami. To z nich nie wynikało wcale, że to była jakaś bez, bez, bezbożna, narodowo-socjalistyczna swołocz, która chciała zniszczyć katolicką Hiszpanię przy pomocy Hitlera, tylko wręcz odwrotnie, w tych wszystkich depeszach jakby przebija się mnóstwo religijności, takiej bardzo głębokiej i w żaden sposób, w żaden sposób nie, nie, nie zauważyłem, ażeby no, ci owi falangiści byli w jakiś sposób antykatolicy, przynajmniej wówczas, gdy znaleźli się w owej Błękitnej Dywizji. Także być może, jeśli chodzi o kierownictwo, tak jak pan powiedział, to jest inna rzecz, że być może kierownictwo kierowało się własną ideologią, no ale z drugiej strony właśnie tak jak sam pan powiedział, falanga z lat trzydziestych to jest zupełnie co innego niż falanga z lat czterdziestych, podczas gdy właśnie wtedy nastąpił dopływ zupełnie innych nurtów politycznych do falangi, kiedy to powiedzmy ten bardziej narodowy syndykalizm albo syndykalizm narodowy zamienił się w powiedzmy no, narodowy korporacjonizm katolicki, przynajmniej według tego, co ja czytałem. No nie wiem, czy jakoś się pan do tego odniesie.
Bardzo. To, co pan mówi, to jest jak najbardziej słuszne. Tylko czy mówimy o ludziach, tak jak tutaj sobie wspominamy Włochów na podstawie zapisków człowieka i takich wspomnień osobistych, czy mówimy o pewnych posunięciach strategicznych. Franco, to co pan powiedział, jakby nie wyklucza się z tym, co ja powiedziałem. Chcę na to tylko zwrócić uwagę i nie jest to kwestia wszystko albo nic, ale jak to najczęściej w życiu bywa, mniej bądź więcej, tak? Franco ich wysyła, bo chce się, przypuśćmy, chce uspokoić Hitlera, bo Hitler ciągle go namawiał, żeby Hiszpania się przyłączyła do drugiej wojny światowej. Franco nigdy nie ustąpił. Hitler mówił, wolę, żeby mi ząb wyrywali, niż żebym miał się spotkać z Franco, prawda? To jest takie dosyć znane. Następna kwestia. Wysyła Franco element, który mu przeszkadza w kraju. Przecież to jest oczywiste i każdy by tak zrobił. A że żołnierze poszczególni są pobożni, czy ja, to jest co innego. Kwestie ideowe. Wystarczy, że tam jest trzech jakichś przywódców. Ten Dionisio Ridruejo, który tam pojechał, on naprawdę to, to był ideolog falangi, osoba niezwykle wpływowa, która zajmowała się propagandą również podczas y, wojny domowej w Hiszpanii. I on tam pojechał po to, żeby wesprzeć nazizm. Nie, nazizm nie miał jakoś wtargnąć i zniszczyć katolickiej Hiszpanii. Nazizm miał zwyciężyć. I w związku z tym Franco, który musiał się liczyć z, prawda, z sytuacją międzynarodową, nie forsowałby tak bardzo tego swojego państwa katolickiego. Po prostu by przystopował. I to już było dla nich osiągnięcie. Także mówię, inna to jest kwestia taka ludzka, że masa, wiadomo, Hiszpanie, tak, no, był to kiedyś pobożny naród. Jak się en bloc go postrzegało, tak? A co innego jest kil, kilku przywódców, liderzy jakichś ruchów, osoby wpływowe, za którymi coś stało. I, te, i mówię, Franco się pozbył go, tak się wydaje, wskazuje na to e, pewne tam, pewne źródła, bo chciał mieć spokój w kraju. Ten dał się tam wplątać w tą aferę, dlatego że koniecznie chciał pomóc właśnie nazistowskim Niemcom, bo miał tutaj jakieś cele wewnątrzkrajowe. I tak to jest, no, wpływy, walki, tak jak mówię, mniej lub więcej. Także to, co my mówimy, się nie wyklucza po prostu, nie wyklucza. To tak dopełnia, czy tam stanowi znaczną część obrazu, jak to, jak to było naprawdę. I tyle. Proszę Państwa, ja już muszę wybiegać, także ja wszystkim serdecznie dziękuję za pytania, za obecność. A nade wszystko za zaproszenie tutaj panom i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Nie wiem, czy tobie zrobić?
Tak, tak, to ja chciałem jeszcze dodać do tego, co
Ja tylko podziękuję ze strony organizatorów za przybycie i obecność.
Mhm, dziękuję bardzo.
Ja może uzupełnię jedną kwestię, bo ona się tutaj pojawiła i zarysowały się dwa stanowiska, które w moim przekonaniu nie są do końca kompatybilne. Ja powiem tak, ja trochę tych falangistów poczytałem, również samego José Antonio Primo de Rivera i to jest troszeczkę, in, troszeczkę inna linia sporu. Dlaczego? Dlatego, że prywatna religijność przeciętnego falangisty jest bez zarzutu. Mało tego, falangiści mają nawet wyraźne sympatie do mistycyzmu. Problem jest w czymś innym. Mianowicie falangiści nie traktują Kościoła katolickiego w takich kategoriach jak pozostała część obozu frankistowskiego. Mianowicie bardziej, bardziej jest to religijność, nazwijmy to prywatna, indywidualna, niż religijność o charakterze społecznym. Dlatego, że falangiści